Siemano ludzie, ja jestem Mikosek.
Sobie wziąć do...
Czemu ja siebie słyszę podwójnie? Mutant.
Ale co?
Przez ciebie słyszę się podwójnie. Na przywitaniu się słyszałem podwójnie. <gasps> Zombie do nas idzie. Jak widzicie, ja nie mam połowy rzeczy, których miałem w inwentory. A czemu? Bo przed chwilą sobie wyczyściłem inwentory. Mutant cheater mam nagrane. No nie, mutant, nie wcinaj mi się, jak ja walczę. I przestaw się na słuchawki.
Nie bij.
No przestań mnie bić. Głupku, ty głupi, głupi, głupi.
No ja nie biję cię.
Głupi mutant.
Wolę zeskoczyć.
Tak, będziesz... Prawie już masz 30 śmierci więcej ode mnie.
Oh yeah.
I jak widzicie, tu mamy wymieniarki. Tam była platforma, tam gdzie muszkiety, platforma na domek. No i ja sobie jeszcze dokraftuję tu rzeczy, których nie zdążyłem skraftować, kurde.
A robimy jaki domek?
Mutant, masz przy sobie drewno? Fuck sake, no.
Co?
Dobra, już nic. Cicho, sam pójdę po to drewno, bo ty uciekłeś.
Ale nie, ja cię rzuciłem!
Ty co?
Rzuciłem ci drewno.
Za późno, już sam sobie wziąłem ze skrzynki z drewnem.
Opa. My budujemy z drewna czy z czego?
Domek? No z drewna, ja myślałem.
A ja kopałem specjalnie kobla.
Uff, ja mam kobla, ale żeby wymienić go na sanda.
Ale ja mam 5 staków.
Diamond pickaxe. O, jeszcze siekierkę sobie zrobię szybko.
Daj. Muszę sobie drewno przerobić.
Ja zaraz pójdę.
Ile zombie! Ej, Miłosz! Miłosz!
Nie mów do mnie po imieniu!
Nie, znaczy ja... Ja mówię to...
O shit, ile ich tu? Więcej ich matka nie miała.
A ty na hardą ustawiłeś.
Nie, nie, ja mam na easy, ja na easy ustawiałem.
Nie.
Kurcz, Java mi teraz się wbija na nagranie. No jest easy.
Prawa autorskie.
Ale co? Co prawa autorskie?
No bo Java wbija się.
Ja zaraz też tą wymieniarkę może naprawię, bo przed chwilą próbowałem wymienić rzeczy. A właśnie też tu zamurowałem portola. Kurde. Muszę tą wymieniarkę naprawić.
Dobra, mam dużo drewna.
Ała! Zombie prawie mnie zwalił.
Idę ci pomóc!
Shit.
Dy, dy, dy.
Co za shit.
Nie mam pomysłu, jak tu zrobić tą wymieniarkę. Tak, żeby to się ostatecznie usuwało.
No właśnie. A my mam jakiś węgiel w ogóle?
Dobra, wyrzucę ten stack, który tu zebrałem. I nie wiem, może tu to rozkopać i wtedy będzie dobrze. Kurczę. Nie wiem, jak to zrobić tu, żeby to było dobrze. No patrz, bo tak rzucisz stack, a ci to... Kurczę, nie wrzuciłem. A da ci tylko 10.
Ej, creeper, jakiś szkielet. Szkielet.
Dobra, 20.
What a face creeper wybuchł.
Jedy człowieku, przełącz się na słuchawki. Dobra, wyrzucę też ten stack.
Nie jestem na słuchawce.
Zrobię to tak dziwnie, te wymieniarki na następny odcinek muszę naprawić. Dobra, dało mi. Dobra, to wyrzucę, chwila, a teraz zobaczę, czy... Dobra.
Weźmy zróbmy magazyn w naszym domku.
I 40 sanda chyba wystarczy
Tak myślę.
na zrobienie szyb do domku. Całego kobla prawie się wykosztowałem. Nie wiem, czy to było modere. Mamy jeszcze w tej skrzynce jakieś drewno do przepalenia.
Ja mam stak.
Nie, wszystko trzymamy w tamtej skrzynce.
Ja mam, ja mam, ja mam.
No to włóż do piecyka. Włóż do piecyka w takim razie. Ja idę tam do skrzynki po drewno, już zacznę tu coś budować.
Mam stak.
Dobra, tu mam trochę tego drewna. Nic nie urosło? Nie. Coś urośnie z tej mączki kostnej. A właśnie, w skrzynce jest mączka kostna. Mogę sobie wziąć i tu powyrastać drzewka i pozbierać.
Dobra, kurde, nie mam.
Bo byłem sobie na serwie, jak mutanta nie było i trochę pozabijałem mobów.
No znowu creeper. Naprawdę. Ale chyba mam za dużo tego. Kurde, pająk.
Czego? Creeper jest na platformie do domku.
Co nie?
No tak, ale on nie rozwali spokojnie przecież, nie rozwalają moby.
Przecież...
Game Rule'a wpisałem. A zwierzątka, które robiliśmy w zeszłym odcinku, spalniłem właściwie ja. Bubnęło, słyszałem.
Kurde.
Człowieku, weź ty wyłącz u siebie te dźwięki, takie głośne je masz, że pożal się Boże.
Ale nie, ja mam inne słuchawki.
A właśnie wiem, te twoje słuchawki, te które jak je masz, to zawsze mnie to wkurza. Ja mam jedne słuchawki, ja mam jedną parę słuchawek, których używam do kompa i drugą parę do MP4 i jest git.
No bo ja mam taki... Ja zawsze na nagraniu...
O, wyrosło to drzewko.
No bo zawsze na nagraniu ten... Zawsze na nagraniu to ja mam taki dziwny głos.
Nawet przez Skype'a masz taki dziwny głos. Już ci tłumaczyłem to.
Dobra, koniec ja tego już.
A dobra, tam fajne punkty.
Te tutaj.
Nie będę teraz zmieniał, kurde, na nagraniu słuchawek.
A! Lol, weszedłem do łóżka, nie wiem po co. Po jakie licho, ale dobra. Dobra, trochę tego tu... Skąd ja mam całą siekierkę?
A ja mam zrobić szyb? Co?
Skraftowałem sobie dwie siekiery. Dobra, mniejszy...
Z czego?
A, masz głodek. Dobra, i jakby tu to zrobić? Bo tu craftinga położę.
A budujemy... Poczekaj, mam pomysł, tak normalna. Że
Czekaj, tak to zrobimy. Ja mam taki plan już trochę. Jak ma wyglądać ten domek.
ja muszę sobie...
To tak... Przede wszystkim tu będą schodki.
Czekaj, ale...
Myślałem, żeby tak to było... Kurde. Jak tu...
To będzie długo.
Na ile to odchodzi? 1, 2, 3, 4... 1, 2, 3, 4, 5. Człowieku, weź to stąd zabieraj. Jeszcze. Co ty robisz, człowieku? To ma być jeszcze raz tak.
Aha, dobra, bo ja nie widziałem.
Ej, źle postawiłem. To będzie taki trochę wiszący domek.
Zniszczył się.
Tak tu... Chciałem postawić tu na jeden tak płotki. O, ładnie. Teraz, dobra. Teraz ty zrób tu podłogę.
Tutaj tabliczki dajmy. Co?
Rób podłogę. 1, 2, 3.
Może podłoga z półpłytek?
Nie, ja ci powiem, że z półpłytek są złe podłogi. Kiedyś budowałem sobie taki domek, podłoga z półpłytek, a potem
Nie!
źle się bloki stawia.
Ej! Ile jest te nasze... Ej, kurde,
Człowieku, co żeś ty... Czekamy, aż mutant będzie miał o 30 śmierci więcej ode mnie, bo 20 to już się spełniło. Mutant, nie dokończaj tam do końca tak. Nie idź do końca, tylko tam, gdzie masz.
to jak my mamy mieć duży domek?
Dobra, tak jak ja tu czekaj i na ile to odchodzi od tego na jeden, okej, patrz.
Tak mały? Będzie piętro?
Nie wiem, jak to ma wyglądać, jak dla mnie to patrz. Takie zarysy będą początkowe. I ewentualnie o jeden w tył przedłużyć.
Dobra, to
O, dobra. Teraz jakoś tak tu to sensownie zakleić.
Nie, kurde.
Czemu tak?
Nie, czekaj, to o jedno. No zejdź mi. Patrz, teraz będzie tu tak. Wygląda to dobrze? No nawet.
Czekaj, zobaczę. Ej, mogę włączyć game moda, żebym zobaczył?
Nie, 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 to po odcinku sobie zobaczymy to z perspektywy, jak to całe zbudujemy. Uuu, to jest crafting. Dobra. I drzwiczki.
Czekaj, albo ja pójdę zbudować magazyn.
Ej, chyba to jest pierwszy odcinek, w którym się na jednej rzeczy skupimy. Na domku.
A może ja pójdę zbudować magazyn?
A gdzie ty chcesz zbudować ten magazyn?
Zrobię piętro i będzie magazyn.
Nie, jeszcze nie, wpierw zróbmy parter może, tak sugeruję.
Czekaj, jeszcze tutaj trzeba ten.
Czekaj, właśnie, tutaj tak to dołatać.
A nie, nie, ja mam pomysł, żeby było tak.
Nie, nie rób, nie rób.
Tak.
Albo... Nie no, ja bym tu postawił szkło. Czekaj, idę tam zobaczyć do tego shit.
To jest
Szkła. Weź dołóż czegoś, żeby się przepalało.
20,
Okay.
20 do.
Ja tu trochę już tego... Fuck. Wstawiam takie... Te...
Ej, to nie jest szkła, bo kurde marnujemy. I postaw szyby lepiej.
Właśnie też chcę szybki teraz zrobić, bo są oszczędniejsze.
Ale
I ładniej wyglądają.
tu źle zrobiliśmy, a nie dobrze, okej.
Dobrze, dobrze jest, dobrze.
To ja tutaj dokończę, tak jak tam.
Dobrze zrobiliśmy akurat. Też tak myślałem, że na początku, że źle. Ale jest dobrze, jest dobrze. Dobra.
Kurde nie.
Ej, fajnie to tak wygląda, jak tak się tu stanie. To wejście. Zabierz tu stąd deskę.
No wiem, tylko ja się podsadziłem.
Ja, okej. Okay. Czekaj, ile tu do końca, dobra. Teraz tak ja bym tu zrobił... Tak.
Po co tak? A, okej, wiem jaki domek chcę zrobić. O, drzewko pójdę zetnąć.
No właśnie.
Bo dwa.
Dam ci mączkę kostną, ty tam naścinaj trochę drzewek. Masz tu mączkę.
Tak, tak. Dobra, nie ma żadnej kości, ale
No.
może coś się zrobi.
Ej, ale w końcu zbudujemy ten domek. Bo taki, nie wiem konkretnie, gdzie my mieszkaliśmy właściwie. Teraz tak bardziej zamieszkiwaliśmy na tamtej wyspie z drzewkami. Gdzie na dole są zwierzątka.
Ej, lol, 3 drzew! Miałem 9 łączek kostnych i 3 drzewka urosłem.
Czyli 3 na 1.
Co?
Czyli 3 na 1 poszło. Dobra.
Nie. Jedna mączka była na jedno drzewko.
Zadziałało, tak?
No.
A, jak wtedy, w 1.7.4 jeszcze.
Ale nie.
Wtedy to było jeszcze za 1.7.4 dobre. Że jedna mączka kosta, jedno drzewko wyrastała. O! Nawet nie wiedzieliśmy, a to super symetrycznie zrobiliśmy. Się to symetrycznie nam udało zrobić, nawet nie wiedząc o tym. Dobra, tak. Ja człowieku, z tymi twoimi słuchawkami to ja nie wyrabiam.
Adam napisał, czy nie...
Co chwila słyszę to, co ty robisz.
Czekaj, to zmienię.
Dobra. Chwila bez mutanta. Uff. Dobrze. O, cisza twórcza. Ta ludzie. I teraz takie pytanko. Dobra, mutant wrócił, to nie ma. Mutant. Mutant. Wróciłeś? Tak, nie, już chyba drew...
No.
O, jesteś, okej.
Jakie pytanko miałeś do ludzi?
Nie, żadne już, żadne.
Ja, czy chcecie więcej odcinków z mutantem?
A właśnie. Nie, bo ja teraz tak myślałem, ten Skyblock jak skończymy, to ja mam inny pomysł na serię z mutantem.